Kontynuacją rozmowy na temat seksualności osób niepełnosprawnych jest organizowana ogólnopolska debata naukowa pod tytułem Oblicze seksualności osób niepełnosprawnych – wątki rozproszone w pedagogice specjalnej. W tym roku debatować będziemy na temat seksualność osób niepełnosprawnych w uwarunkowaniach społecznych, a więc prawne aspekty tej seksualności, medycyna w obszarze tej seksualności i różne wątki związane z aspektami medycznymi, psychologia, a seksualność osób niepełnosprawnych, ale również i ważny taki wątek dość zaniedbany, jak radzą sobie różnego rodzaju instytucje, szczególnie te pomocy społecznej dla osób dorosłych, z właśnie problematyką seksualności. Organizatorem tej debaty, tej konferencji jest Instytut Pedagogiki Specjalnej Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie przy współpracy kilku partnerów, bardzo znaczących partnerów. Jednym z nich jest Oficyna Wydawnicza Impuls, Urząd Miasta Krakowa, tutaj szczególnie Wydział Spraw Społecznych, również Małopolskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli oraz Instytut Rozwoju Służb Społecznych w Warszawie. Wszystkie te podmioty zauważyły, iż problematyka ta jest szczególna, jest bardzo ważna i należy o niej jak najszerzej, jak najgłębiej próbować rozmawiać.
W tym roku patronat honorowy nad tym wydarzeniem objął prezydent miasta Krakowa, profesor doktor habilitowany Jacek Majchrowski, ale również jego magnificencja rektor Uniwersytetu Pedagogicznego, pan profesor doktor habilitowany Michał Śliwa, dziekan Wydziału Pedagogicznego, pan profesor doktor habilitowany Ireneusz Kawecki oraz pełnomocnicy Urzędu Miasta Krakowa, pełnomocnik do spraw osób niepełnosprawnych, pan Bogdan Donsal i pani pełnomocnik do spraw rodziny, pani Marzena Paszkot. Na stronie internetowej remigiusz kijak kropka p l są tam zawarte szczegółowe informacje dotyczące tego wydarzenia, program konferencji, formularz zgłoszeniowy. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie na drugą ogólnopolską konferencję naukową z cyklu Oblicza seksualności osób niepełnosprawnych, która odbędzie się w dniach ósmego dziewiątego października dwa tysiące dwunastego roku w Krakowie.
For you. Never forget to look up, never forget to look up, never forget to look up, never forget.
Jest to temat, który wydaje się mocno kontrowersyjny, bo jakby w ogóle mówienie o niepełnosprawności jest bardzo trudne i w wymiarze psychicznym, w wymiarze emocjonalnym, w wymiarze poznawczym. Natomiast nałożenie na to jeszcze tematyki seksualności, która wywołuje nadal w społeczeństwie mnóstwo pewnych często nieuzasadnionych napięć, powoduje, że temat ten jest takim tematem tabu. Wspólnie z oficyną wydawniczą Impuls zauważyliśmy również potrzebę wydania takiej książki, stąd też efektem tych działań jest wydana w roku dwa tysiące dziewiątym, ale i wznowiona w dwa tysiące dziesiątym książka Seks i niepełnosprawność. Doświadczenia seksualne osób z niepełnosprawnością intelektualną. Nie jest to poradnik, raczej jest to książka opisująca zjawisko, analizująca aspekt seksualności osób niepełnosprawnych, poddająca tą problematykę z bardzo różnych punktów widzenia. Jest bardzo szeroki rozdział teoretyczny, w którym zgromadzona została aktualna wiedza na temat seksualności osób niepełnosprawnych, ale też ta seksualność rozumiana jest bardzo szeroko. Nie jest... Problematyka seksualności znalazła również swoje miejsce w drugiej książce, która została wydana niedawno pod tytułem Niepełnosprawność w zwierciadle dorosłości. Natomiast tam seksualność potraktowana jest jako jeden z elementów, jeden z etapów rozwoju życia człowieka niepełnosprawnego, który przechodzi przez wszystkie fazy, również przez fazę dorosłości. I ta dorosłość dlatego jest zaakcentowana i w tytule, ale i również powstała z tego powodu książka, bowiem dorosłość człowieka niepełnosprawnego jest taką, jest takim obszarem nadal mało poruszanym w publikacjach. Coraz więcej tych publikacji powstaje, niemniej jednak tematyka dorosłości stanowi taki temat, czy taki obszar, ten, tą fazę rozwojową, która jest dość mocno pomijana. Rozdziały takich wybitnych Badaczy jak Stanisława Kowalika, który pisze o wymiarze dorosłości w różnych takich jego odsłonach, w różnych dylematach tę dorosłość przedstawia. Są również pewne refleksje, pewne rozważania profesor Kościelskiej, która pokazuje, jak trudna jest dorosłość osoby niepełnosprawnej intelektualnie. Ten człowiek niepełnosprawny bardzo często realizuje dorosłość, jaka mu jest dana, jaka jest mu narzucona. Są tam też rozdziały dotyczące pracy zawodowej, aktywności zawodowej. Są tam w końcu rozdziały dotyczące macierzyństwa, prokreacji, bardzo ważny temat, mocno pomijany, czyli jak realizować swoje rodzicielstwo, kiedy się jest osobą niepełnosprawną, a jak realizować swoje rodzicielstwo, kiedy jest, osobą, jest się osobą niepełnosprawną intelektualnie. To mością zaproszeni zostali do tej książki naprawdę wybitni specjaliści w danej, w danej dziedzinie. Stąd też mogę śmiało tą książkę polecić jako taką pewne studium teoretyczno-praktyczne tego, jak realizowana, jak przeżywana jest dorosłość człowieka niepełnosprawnego.